Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Informacje o pozyskaniu przez Śląsk silnego skrzydłowego z Bośni i Hercegowiny podało kilka polskich i zagranicznych serwisów internetowych. Podpisanie kontraktu przez koszykarza potwierdził także Aleksandar Awlijasz, który w przeszłości był między innymi koszykarzem Śląska i Turowa Zgorzelec, a obecnie jest koszykarskim agentem. Radetić ma dwadzieścia pięć lat, mierzy dwieście trzy centymetry. Swoją przygodę z koszykówką zaczynał w serbskim zespole Bora Czeczacz, gdzie występował w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiąty. Następnie przeniósł się do stołecznego Żeleznika Belgrad i wystąpił w dwudziestu pięciu meczach Ligi Adriatyckiej ze średnią skutecznością pięć i pół punktu na spotkanie. Sezon dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście spędził w drużynie Crvenej Zvezdy Belgrad, jednak nie było to dla niego udane granie. Bośniacki koszykarz rozegrał zaledwie cztery spotkania, zdobywając łącznie trzydzieści dwa punkty. W dwa tysiące dwunastym roku zawodnik przeniósł się do szwedzkiego White Eagles Stockholm w Skandynawii. Także nie wiodło mu się jednak najlepiej, ponieważ dostał szansę gry tylko w sześciu meczach. Ostatnim klubem w jego koszykarskim C V był bośniacki K K Aleksandrowacz. Na parkiecie Radetić pojawił się zaledwie w dwóch spotkaniach. Jeśli transfer Bośniaka potwierdzą działacze Śląska Wrocław, będzie on pierwszym zagranicznym nabytkiem dolnośląskiej ekipy w letnim oknie transferowym.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.